Całość się dzieli jak gdyby na jak gdyby takie dwie formy stylistyczne, czyli na zewnątrz jest rzeźba, ten sarkofag wzorowany na starych, średniowiecznych chorwackich sarkofagach i ta rzeźba jest takim zaproszeniem do wejścia do galerii. Rzeźba, która jest na zewnątrz, zawiera dużo tekstów liturgicznych. Wnętrze jest jak gdyby drugą stroną profesora Stjepana Skoki, twórczością czysto abstrakcyjną, czyli wyraża wszystkie swoje emocje związane z tradycją Niedzieli Palmowej, tradycją Wielkiej Nocy.
Slike su jedan dugogodišnji ciklus koji traje skoro
Temat Niedziela Palmowa, ale pan pracował przez 10-15 lat nad tym.
10-15 godina otprilike, je li, zapravo bio je prvi nekakav motiv kad se uđe u taj kreativni ciklus sagledati sakralnu temu.
Chodzi o tej sakralnej sztuce w modernym kontekście.
Nisu važni zadani atributi, recimo
Są motywy olive tree.
Drzewa oliwnych.
Veronike Magdalence. Ja sam htio napraviti pomak od toga, ali cijeli život sam slikao, znači Isusov lik,
Tak tutaj widać, ale też pan mówił o Weroniki.
Pusta świętej Weroniki.
njegov portret, ovo ono, i to sam radio dosta dobro profesionalno.
Tak.
Ali jednog trenutka sam vidio da ono platno gdje sam
Przez całe życie pracował na reprodukcjach sakralnych, ale miał moment, gdzie otworzył się na reprodukcję taką abstrakcyjną i to patrzeć z inną perspektywą nad tematyką.
brisao ruke, jeli, i to je bilo ogromno platno i onda sam skužio da bi to moglo biti, da bi mogao napraviti od toga Veronikinu list. Ali tamo gdje sam brisao ruke, jel, to je.
Tu jest forma czysto abstrakcyjna, która przełożona jest tylko na znak plastyczny i powoduje, prowokuje do luźnych skojarzeń z tematyką sakralną. Pracujemy z Chorwacją, z Akademią w Zagrzebiu i artystami chorwackimi. Profesor Stjepan studiował w Zagrzebiu rzeźbę, jest Chorwatem, pracuje w Bośni i Hercegowinie, także to jest, te Bałkany Zachodnie są takim elementem, gdzie te kultury się wzajemnie przenikają, mieszają, dopełniają. Dla nas jest to ważny też moment o poszerzenie tej współpracy, bo poznawanie nowych ludzi, poznawanie problemów, które dla nich są ważne w procesie takim artystycznym, w tym wszystkim, co robią, co projektują. Wzajemne poznawanie tych koncepcji pozwala na projektowanie nowych rzeczy, pozwala na takie zmiany w naszych umysłach, które prowokują do nowych działań, jeszcze bardziej intensywnych i otwierają jak gdyby nowe, nowe pola naszego działania.
Dzisiaj otwieramy wystawę tutaj w dolnej części profesora Stjepana Skoko. Profesor Stjepan jest dziekanem Wydziału Rzeźby na Akademii Sztuk Pięknych w Szerokim Brijegu. To jest część Uniwersytetu w Mostarze, przynależy do Uniwersytetu w Mostarze w Bośni i Hercegowinie. Nasza współpraca się zaczęła w 2019 roku. Spotkaliśmy się w Zadarze. To jest ta wystawa dolna. To są prace rzeźby, które są tutaj, rzeźby abstrakcyjne. Tytuł jest Niedziela Palmowa. Tutaj profesor pokazuje rzeźby sakralne, ale w formie takiej czysto abstrakcyjnej, gdzie te czerwone formy tutaj to jest, dobrze mówię, Niko, chusta Świętej Weroniki. Tak, taka wersja abstrakcyjna chusty Świętej Weroniki. U góry to dam głos Bartkowi. Tutaj na antresoli mamy wystawę.
Tak, na antresoli mamy wystawę pani profesor Leili Machat z pięknego kraju Kazachstanu. Dziękujemy serdecznie za to, że Państwo chcieli pokazać u nas w Częstochowie część swojego dorobku, który powstaje daleko od naszego kraju. To jest bardzo fajne, że mieszkańcy naszego miasta mogą zobaczyć prace, które powstają w Kazachstanie czy w Bośni. Zapraszamy na... Już.